Dla przykładu, niektórzy sprzedają strony internetowe za 1 615 059 dolarów, które przynoszą miesięcznie 54 183. Dzień dobry. Jest godzina wcześnie rano. Jestem gdzieś tutaj. To gdzieś jest w Warszawie. Tyle wiem, bo wpisałem w mapę i przyjechałem. A to tylko dlatego, bo dzisiaj spotykam się z pewnym panem, z którym będę biegał wcześnie rano. Jest. Jest.
Chyba tak na lekko widzę.
Wbiegliśmy na jakąś górę.
Na Górkę Szczęśliwicką.
Jesteśmy w połowie trasy. Pomnik szczęśliwego psa. Historia, Mirku.
Historia psa, no to jest zaprzyjaźniony piesek, który tutaj mieszkał niedaleko, koło parku. Posłużył za model. Dużo psów tutaj w okolicy. Pani bardzo z psami związana. Zainicjowała, sponsorzy pomogli. I udało się. Stoi. Jak widać, jest regularnie głaskany.
Dobry. Więc zrobiony bieg z ultramaratończykiem Mirkiem Szymczakiem, który biegnie już po raz trzeci rzeźnika.
Dziękuję. Zacnie było. Drugi.
Po raz drugi będzie bieg rzeźnika. Rzeźnika.
Jeszcze nie wiadomo.
Będzie. Do zobaczenia za chwileczkę. Słonko świeci, ptaszek kwili. Czas na crossfit dla motyli. Trening zakończony. Najbardziej lubię treningi w niedzielę, bo nie muszę trenować. A ten siłacz co to trenuje. Mały niedźwiedź. W niedzielę mamy zazwyczaj dużo aktywności, takich różnych, malutkich. Trochę pobiegać, trochę pochodzić, trochę poćwiczyć, trochę poleżeć. Ja natomiast jeszcze dzisiaj z takich rzeczy, które muszę zrobić, nie muszę, chcę, które zrobię, to jest skończenie treningu Fast Tag Entrepreneur. To jest trening, który uczy, jak budować blogi, które zarabiają same na siebie. No chcę po prostu swój stary blog trochę bardziej ożywić, IT Certification Master, ale też no, jestem w trakcie kupowania już tam bloga, a raczej licytuję zakup tego bloga, więc uczę się. No i też mam do napisania parę artykułów. Więc taka niedziela dość aktywna, ale powolna. Aktywna, ale powolna. Aktywna, ale powolna.
Wczoraj na tej nocy wieżowców poznałem po raz pierwszy Kubę i rozmawialiśmy z Kubą i Kuba powiedział, że któregoś dnia oglądał moje te wideo, które robiłem wcześniej przez 3 godziny. Siedział i oglądał i teraz jest na bieżąco. I to już nie pierwszy raz, kiedy słyszałem, że ktoś po prostu spędził dużą część dnia, żeby obejrzeć ileś nagrań wstecz. To jest mój YouTube. Mam w tej chwili 67 subskrypcji, 67 subskrypcji, które oglądam w miarę na bieżąco. To jest jedna z moich ostatnich ulubionych, czyli Cezary Pazura, a szczególnie ciekawostki z filmu Chłopaki nie płaczą.
Akcja! Ja otwieram usta, a z pierwszego piętra. Ty kurwa, szczęście, kurwa, kurwa, chlanko, Jezu, kurwa, żyją. O, ponad stani, kurwa, kasa, kasa, karaka i chlają, ruchają, kurwa.
To jest Cezary w wielkiej formie, ale ja nie o tym. Chciałem powiedzieć o tym, że nie mam takiego vloga, przynajmniej nie mogę przypomnieć, którego bym oglądał od początku. No troszeczkę Casey Neistata śledziłem jego pierwsze filmy. Tak więc lubiłem bardzo oglądać Casey Neistata, jego filmy, jak zaczynał. Natomiast nie oglądałem wszystkich jego filmów, a szczególnie wszystkich filmów związanych z vlogowaniem. Jest inna forma artystycznego wyrażenia, którą czytałem bardzo często i którą prześledziłem od samego początku kariery pewnego autora do samego końca. Od samego początku, każdy wpis, bo mowa tu o blogu, do samego końca. A jest to 4hourworkweek.com blog. Tim Ferriss w tej chwili robi głównie podcasty, czyli robi wywiady z znanymi ludźmi i też opowiada o tym, jak hakować swoje życie, jak na przykład hakuje swoje evening routine. Natomiast artykuły, które wydał z siebie przez ostatnie lata, to jest po prostu mistrzostwo świata. I jeżeli masz chwilę, to i rozumiesz po angielsku i czujesz się swobodnie czytając, albo używasz jakichś translatorów, to zachęcam Cię do wejścia na stronę 4hourworkweek.com łamane na blog, łamane na page, łamane na 102, ponieważ Tim Ferriss pisał już od roku 2007 i nawet wcześniej i znajdziesz tutaj wiele niesamowitych perełek, które są co prawda opisane niektóre w książce, natomiast tu jest troszeczkę inne spojrzenie i niektóre rzeczy są opisane nawet bardziej szczegółowo niż w książce i są za darmo. Dla przykładu słynny artykuł How to check email twice a day and have your boss accept it. I znam jednego człowieka przynajmniej, a może nawet dwóch, którzy wdrożyli to w swoim życiu i do dziś dostają pochwałę od swoich szefów, że o kurczę, ale masz super system do zarządzania sobą i mailami, a oni po prostu mają odpowiednie autorespondery w swojej skrzynce mailowej. Wpis, na bazie którego powstała książka 4 Hour Body, czyli jak stracić 20 funtów tłuszczu w 30 dni, nie wykonując żadnych ćwiczeń. To są na przykład przykłady posiłków, które Tim Ferriss spożywał.
Albo prawdziwe lifehacki, które jeszcze były pisane, zanim lifehacki nie były modne, czyli How to Live Like a Rockstar in Buenos Aires. No i chyba jeden z najbardziej ciekawych i najbardziej kontrowersyjnych, From Geek to Freak, czyli jak zyskał 34 funty mięśni w 4 tygodnie, ćwicząc jedynie 4 godziny. Więc bardzo ciekawe, polecam z całego serca, ponieważ ja ten blog przeczytałem już przynajmniej dwa razy od deski do deski i teraz śledzę na bieżąco pracę Tima, ponieważ dość głęboko wchodzi w pewne aspekty życia tak zwanego life hackingu. A propos life hackingu, wracam do treningu. Celem moim jest tak naprawdę w tej chwili, celem na dzisiaj, jest trochę dopieszczenie tego bloga i odnowienie pewnych rzeczy na nim, aby trochę więcej przynosił dochodu, mimo tego, że za dużo nie piszę artykułów. Szukam też takiego autora, który będzie mi pisał te wpisy, natomiast nie szukam tych autorów w Polsce, tylko za granicą, bo jest troszeczkę taniej. Level Geek, więc stronę przyniosłem na WP Engine i od tamtego czasu ta strona działa bardzo dobrze. Dodatkowo to, co robię, to jestem w trakcie licytowania strony dokładnie tej. $400. Tak jak wspominałem kiedyś, mam przewidzianą na nią $2000, więc jeżeli mi się uda, to ją kupię, jeżeli nie, to nie. I dodatkowo w wolnej chwili cały czas przeglądam Empire Flippers. Niestety tutaj oferty w takiej cenie mojego budżetu pojawiają się bardzo rzadko, a jak coś się pojawia, to zaraz jest rozchwytywane, więc czuwam. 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 Dla przykładu, niektórzy sprzedają strony internetowe za 1 615 059 dolarów, które przynoszą miesięcznie 54 183 dolary. Dobrze, więc skończyłem pracę nad IT Certification Master. Jest godzina 18. Tu reklama, tu reklama. Piękny obrazek. Zostało mi jeszcze jakieś 150 do zrobienia. Tu reklama i tu reklama. I dojdą jeszcze dwie. I mimo, że myślisz, że oj, to strasznie dużo i to tak nikt nie będzie tej strony czytał, bo jest za dużo reklam. No. To, że czegoś ty nie robisz, to nie znaczy, że inni tego nie robią i takie ułożenie reklam działa dobrze, więc to testowałem już na innej stronie, teraz to przekładam na moją stronę. Jeszcze dojdą pewnie dwa bloki reklamowe, ale to jeszcze za chwilę, bo najpierw muszę sprawdzić to ułożenie i jak się zmieni dochód ze strony.
To tak jak w mieszkaniach, jak się ma mieszkanie 40-metrowe i się robi z tego 5 pokoi, w tym jedno w kuchni. Nie zawsze się to każdemu podoba, ale jeżeli mówimy o opłacalności z biznesu, to musimy czasami robić takie rzeczy. Tak więc, dziękuję Ci za dzisiejszy dzień, który może nie był aż tak bardzo interesujący, natomiast dużo się posunęło do przodu w różnych aspektach. Plus dużo się pobawiliśmy z Piotrusiem i Zulą. Więc do zobaczenia jutro. Jutro zapowiada się dość ciekawy temat. Opowiem Ci o pewnych zmianach w mojej karierze. Do zobaczenia.